Teren wokół Jeziora Szmaragdowego mieszkańcy Prawobrzeża wybrali perłą Prawobrzeża. Niestety wandale bardzo często tutaj zachodzą i niszczą tablice informacyjne, które ZUK tutaj postawił dla turystów. Widzimy właśnie tutaj pomazane sprayem albo jakimś pisakiem tablice, które uniemożliwiają przeczytanie informacji na temat tego terenu. Rozmawiałam w tej sprawie z Zakładem Usług Komunalnych. Te tablice będą oczywiście wymienione. Niestety jedna taka tablica kosztuje około 500 zł, dlatego warto by było, żeby ktoś się zainteresował tym terenem i żeby częściej były tu patrole Straży Miejskiej, które będą sprawdzać, czy ktoś nie niszczy tego terenu. Pojedziemy do Straży Miejskiej i zapytamy, co można w tej sprawie zrobić. Jest z nami pan Krzysztof Włodarczyk, naczelnik Straży Miejskiej Oddziału Prawobrzeże. Mieszkańcy Prawobrzeża zgłaszają nam problem, który zauważyli nad Jeziorem Szmaragdowym. Tam regularnie niszczone są przez wandali ławki drewniane, malowane są sprayem tablice informacyjne dla turystów. Wszystko to niedawno nakładem ZUK-u powstało, żeby właśnie stworzyć piękne miejsce na terenie Prawobrzeża. No i jest problem. Proszę powiedzieć, co może w tej sytuacji zrobić Straż Miejska i jak pomóc, żeby nie było tych aktów wandalizmu?
Miejsce, otoczenie Jeziora Szmaragdowego jest ujęte w harmonogramie pracy patroli, czyli codziennie na odprawach wyznaczamy patrol, który to miejsce monitoruje. Również dwa razy dziennie teraz w okresie wakacyjnym patrolujemy to miejsce i jest tam więcej teraz młodzieży, ponieważ ta młodzież ma wolne w szkołach. Kąpią, są nawet przypadki kąpieli. Ja wystąpiłem do ZUK-u o zainstalowanie tablicy zakaz kąpieli w tym miejscu. Tutaj sugestia była, żeby tą tablicę umieścić nawet w wodzie, żeby nie była dostępna dla potencjalnych tam wandali. Współpracujemy cały czas z ZUK-iem, z leśniczym miejskim i modyfikujemy tam miejsce, to znaczy oznakowanie, czy jakieś osłonięcie, czy odizolowanie przed niszczeniem.
Sam teren jest rozległy, to jest korona jeziora i również tam pojawia się patrol.
Mhm. Ile razy dziennie?
To przynajmniej raz dziennie. Przynajmniej raz dziennie tam jesteśmy.
Mhm.
Tutaj nie można dokładnie określić pory, kiedy oni przebywają, pory dnia, kiedy oni pojawiają się tam ludzie czy młodzież, czy jakieś inne osoby, ale jest to i wieczór, i wczesne godziny ranne. Nie ma tu reguły.
Mhm. A gdyby ktoś zobaczył takie akty wandalizmu, pod jaki telefon powinien zadzwonić do Was?
Właśnie, tutaj bardzo chętnie przyjmiemy nawet anonimowe zgłoszenie. Pod telefon tutaj nasz na oddział, który oprócz prefiksu to jest 4 629 604 lub 986 986, to jest bezpłatny numer telefonu. Tam dyżurny, który koordynuje pracę wszystkich patroli w mieście, natychmiast nam to przekaże. My również bardzo szybko będziemy chcieli się tam pokazać w tym miejscu i jest szansa, że taki wandal zostanie złapany na gorącym uczynku.